Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym filmie i już dzisiaj, tak jak obiecywałam w ostatnim haulu, zrobimy sobie test tych dwóch produktów z marki Stars, podkład oraz ta obłędna paleta. Makijaż, który mam zrobiony, jest właśnie zrobiony tymi kosmetykami. No i musicie koniecznie zostać, żeby zobaczyć, czy mi się spodobało, czy coś może mi się nie spodobało. Zapraszam do oglądania, a tymczasem nie zapomnijcie, żeby zostawić kciuk do góry. Proszę, bardzo, bardzo proszę, żebyście zostawiły subskrypcję, bo nadal bardzo dużo osób ogląda mnie bez subskrypcji. Także bardzo serdecznie proszę o to, żebyście zostawiły subskrypcję, kciuka. No i oczywiście bardzo chętnie czytam Wasze komentarze, a już teraz zapraszam Was na test podkładu oraz tej palety do konturowania. Mam tutaj dwie rzeczy dzisiaj do przetestowania z marki Stars, mianowicie jest tutaj podkład i ta paleta. Ja w ogóle od bardzo, bardzo dawna nie używam produktów w kamieniu, tylko raczej używam cały czas produktów do kremowe, właśnie do konturowania róż i tak dalej. No ale dzisiaj sobie to wypróbujemy. Zobaczymy, czy będzie mi się ona sprawdzała, bo ten bronzer jest trochę taki zimny. Także zobaczymy. Rozświetlacze róże. Te róże są też takie bardziej błyszczące. No paleta ogólnie sama w sobie jest przepiękna i bardzo mi się podoba. A podkładu byłam bardzo ciekawa. Też bardzo ładna szata graficzna. Satin Peptide Foundation. Także zrobimy sobie mój dzisiejszy makijaż. Taki mój klasyczny, standardowy, właśnie przy użyciu tych produktów. Ja mam na swojej twarzy już zrobioną pielęgnację jakiś czas temu. I teraz tak, z reguły nakładam bazy rozświetlające, ale teraz tego nie zrobię, nie będę nic nakładała. Ok, tutaj mamy różową tą pompeczkę. Podkład jest dosyć, zobaczcie, lejący. Dałam na razie dwie pompki, z reguły po prostu używam dwie pompki. Tak wygląda kolor, ale powiem Wam, że teraz, kiedy nakładam go, to czuję pod palcem, że jest taki gęstawy, nie jest taki wodnisty.
Ja nie wiem, czy już wspominałam, mam kolor ten 04, ten najciemniejszy. I muszę Wam powiedzieć, że one w ogóle w tych słoiczkach to wydają się bardzo, bardzo jasne, a w rzeczywistości nie jest aż taki jasny. No ale kolor akurat tutaj udało mi się chyba jak najbardziej ok dopasować. Myślę, że będę jeszcze troszeczkę potrzebowała. No muszę Wam powiedzieć, wyłączyłam na razie lampę od lustra, żebyście mogły może zobaczyć bardziej w świetle takim, że wygląda bardzo, ma bardzo ładne wykończenie. I powiem Wam, że tak, kiedy go teraz nakładam, to on taki nie jest taki śliski, bardziej bym powiedziała, że jest taki tępy, ale wykończenie ma jednak świetliste. Takie właśnie satynowe. Czyli jest taki cały satynowy, bardzo ładnie kryje, naprawdę bym powiedziała, że jest to takie średnie i pewnie można, może do takiego full full jak dają te takie matowe podkłady, to może nie aż taki, ale naprawdę jak na moje gdzieś tam podkłady, to on bardzo mocno kryje. Ja aż tak nie miałam nic wcześniej, ja teraz używam obecnie tego podkładu, znam, uwielbiam go, ale ten ma dużo mocniejsze krycie i powiem Wam, że na razie, na chwilę obecną mi się podoba. Nic mi jakoś nie podkreślał. Także ja jestem jak najbardziej póki co na tak. Wykończę sobie resztę makijażu i wrócę do Was z paletką.
Dobra, ja nałożyłam tylko bronzer w kremie. Różu nie nakładałam, ale powiem Wam, że po prostu moja twarz wygląda idealnie. Jest bardzo ładnie wygładzona, naprawdę wygląda przepięknie. Moja cera, ja co chwilę się przeglądam, w ogóle super też kolor mi się podpasował, także na razie jestem mega zadowolona. Dobra, na top sobie delikatnie dam ten bronzer. Nie wiem, czy go będzie w ogóle u mnie widać, bo on jest bardzo jasny, bardzo chłodny. Używam tego Coolter. Nie wiem, czy cokolwiek widać po nim. Chociaż, no jest taki chłodny, ale nie jest siny taki aż. Dałam kremowy bronzer, bo bałam się, że mówię, sam ten to będzie za jasno, nie będzie nic widać, ale może i byłoby widać. Tak się wydaje, że troszkę się to jednak jeszcze pogłębiło i kolor wcale nie jest taki ciemny, jak mi się wydaje, nie wiem. Spróbuję kiedyś go użyć może solo, ale czy się odważę, to nie wiem. Na razie się wydaje, jeżeli on dał naprawdę taki odcień. Mamy tutaj te cztery, nie, to są jakby trzy róże i dwa rozświetlacze, z czego te dwa róże są rozświetlające. Zacznę oczywiście od tego Nuder i potem na top dam ten Otternity. Tego nie będę na razie ruszała. Ten róż, te kolory róży w ogóle takie są stworzone bardzo uniwersalne, żeby chyba no, jak najbardziej osobom, jak największej ilości osób, żeby po prostu pasowało. Ładny jesienny taki kolorek uważam. Nie jest jakiś bardzo mocno napigmentowany, ale jest taki dosyć bezpieczny. Nie trzeba też go dużo dawać. Zobaczcie, ładny kolorek wyszedł. Może kiedy tak, może tak.
I teraz trochę na top dam ten Otternity, czyli ten jak gdyby, to są w ogóle wszystko taka wypiekana formuła. On teraz będzie taki z połyskiem. Ja w ogóle powiem Wam, że nie przepadam za różami z połyskiem. Ja cały czas jestem wierna matowi. Matowe usta, matowe róże. No, ten jeszcze może nie jest jakiś taki bardzo nachalny, ale już jest taki różowy błysk i to już mi się średnio podoba. Właśnie dlatego nie przepadam za różami z połyskiem. Może na wakacje, tylko tak na opaloną skórę. Jak ktoś ma ładną, jednolitą swoją, to może. Ok. I co? I został nam rozświetlacz. Lighter bierzemy. Ja sobie wszystko najpierw może tak o zobaczę. Nie wiem, czy tutaj cokolwiek będzie widać. Taki delikatny ten błysk. O nie, ładny daje, zobaczcie, rozświetlenie. Piękne nawet bym powiedziała, ślicznie. Ale ładnie. To mi się bardzo podoba. Jest tak, no tak jak lubię. Jest tak, taki ładny glas. A tutaj ten Oternila to nie wiem, czy jest to rozświetlacz, czy jest to po prostu puder utrwalający. Bo to może być po prostu puder z rozświetlającym wykończeniem. Także go sobie troszeczkę mogę dać. Teraz zobaczmy. Tak. W takim satynowym wykończeniu puder. No dobra, powiem Wam, że całość wygląda bardzo ładnie. Jest to naprawdę taka dosyć uniwersalna paleta. Puder utrwalający z takim satynowym, lekko połyskującym wykończeniem. Bronzer wydaje się, bronzera jeszcze po prostu nie jestem pewna. Rozświetlacz ten przepiękny. Ten kolor różu też przepiękny. Tego jeszcze nie używałam. Tutaj ten róż też bardziej może dla mnie wakacyjny, ale naprawdę bardzo fajna paleta. Mogę ją polecić, szczególnie jeżeli lubicie mieć takie all-in-one, czyli wszystko w jednym miejscu. Podkład póki co na razie też jestem bardzo zakochana. Także wykańczam usta. Standardowo już u mnie pomadka od Bell.
Ja z reguły spsikuję sobie makijaż tym Everybody London, tym sprayem, który swoją drogą bardzo też polecam, bo on ładnie scala, ale powiem Wam, że to wszystko wygląda tak pięknie i świetliście, że naprawdę. I ten puder teraz jak położyłam tutaj pod oko, to przepięknie też wygląda ta okolica. I ja Wam powiem, że tak, na początku nie miałam jakichś oczekiwań co do tej palety, ale przez to, że nie używam suchych produktów, myślałam, że raczej będę na nie, ale zaskoczyło mnie to pozytywnie. Oba produkty u mnie jak najbardziej się sprawdziły, także mogę polecić podkład, jeżeli uwielbiacie satynowe takie wykończenie z mocniejszym kryciem, jak najbardziej, jak najbardziej polecam. Jeżeli coś by mi się działo z tym podkładem, to ja Wam się po prostu dogram. Jeżeli się nie dogram, to znaczy, że wszystko było ok do końca dnia. No i paleta też. Mi udało dorwać się te rzeczy, słuchajcie, na promocji za podkład zapłaciłam 20 zł, a za tą paletę tylko 40. Także możecie czaić się, jeżeli będą jeszcze gdzieś tam w promocjach. Chociaż ten podkład jest warty nawet tych, słuchajcie, 40 zł, naprawdę, bo jest bardzo, bardzo dobry. Zostawcie kciuka i widzimy się już w kolejnym.